Coś w tej szkole jest. Wyjątkowość szkoły z tradycją, w której uczyły się dzieci z Powiśla od pokoleń. Tu się uczyły dzieci aktorów i dzieci rzemieślników z Powiśla. Rodzice, czyli następne pokolenie stwierdzili, skoro ja się tu uczyłam, moje dziecko też się tu będzie uczyło i, i chyba to jest siła tej szkoły, że szkoła, która wrosła w tradycję Powiśla i kształtowała środowisko tej dzielnicy. Oni nas kształtowali, my kształtowaliśmy ich. To w tej szkole w dziewięćdziesiątym pierwszym roku narodziła się idea integracji. Byliśmy jednymi z prekursorów integracji w Warszawie. To my chcieliśmy przygarnąć do siebie dzieci, które nie miały swojego miejsca.
To jest wspaniała idea i wspaniała rzecz. Dzieci się uczą tolerancji, akceptacji, więc to jest chyba najważniejsze w naszej szkole. Poza tym jest to szkoła przyjazna dzieciom. Przyjazna w szerokim tego słowa znaczeniu. Tutaj się szanuje dziecko.
Najbardziej w szkole lubię panią Małgosię i panią Zosię. Śniadanie. Grać w nogę i rozmawiać z gimnazjalistami. Najbardziej w szkole lubię się uczyć.
Mam przyjaciół. Organizujemy różne happeningi w szkole, jakieś marsze dookoła szkoły i też dużo działamy e, poza szkołą.
No fajnie są takie odpały na przerwach, gonitwy i tak dalej.
Aha. I ja najbardziej lubię przerwy, i, a z lekcji to W F.
Nareszcie po trzydziestu pięciu latach jest boisko.
Mamy sporo dzieci integracyjnych, które potrzebują trochę innego rodzaju ruchu, niemniej jednak bardzo go potrzebują, dlatego plac zabaw jest wyposażony w urządzenia sensoryczne, dlatego że mamy rowery dla niepełnosprawnych i, i po prostu musi być miejsce, gdzie dzieci będą z nich korzystały. A no jest rzeczą oczywistą, że w zdrowym ciele zdrowy duch.
To jest, jest miejsce spotkań wielu ludzi. To zresztą jak sobie gimnazjaliści grają w piłkę, to inni sobie mogą pograć w kosza. Najbardziej lubię to, że, są, że no, tak, tak naprawdę cztery lata tutaj chodziłem, ale już nie chodzę. A z tego co pamiętam, to najfajniejsi byli nauczyciele.
Są fajni nauczyciele i koledzy.
E, sala gimnastyczna i boisko.